Alleluia, Alleluia.
Govori Gospodine sluga tvoj sluša i imaš riječi života vječnoga.
Otrzymaliście ducha przybrania za synów, w którym wołamy Abba Ojcze.
Alleluia, Alleluia, Alleluia.
Gospodin s vama.
Pan z wami.
Čitanje Svetog Evanđelja po Luki.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Jednom je Isus na nekome mjestu molio.
Jezus, przebywając w jakimś miejscu, modlił się, a kiedy skończył, rzekł jeden z uczniów do niego: Panie, naucz nas modlić się tak, jak i Jan nauczył swoich uczniów.
Čim presta, reče mu jedan od učenika: Gospodine, nauči nas moliti kao što je i Ivan naučio svoje učenike. On im reče: Kad molite, govorite: Oče, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, kruh naš svagdanji daj nam svaki dan i otpusti nam grijehe naše, pa i mi otpuštamo svakom dužniku svojem, i ne uvedi nas u napast.
A on rzekł do nich: Kiedy będziecie się modlić, mówcie: Ojcze, niech się święci Twoje imię, niech przyjdzie Twoje królestwo. Naszego chleba powszedniego dawaj nam na każdy dzień i przebacz nam nasze grzechy, bo i my przebaczamy każdemu, kto przeciw nam zawini, i nie dopuść, byśmy ulegli pokusie.
Riječ Gospodnja.
Oto słowo Pańskie.
Molitvu Oče naša
Modlitwę Ojcze Nasz
u ovoj Lukinom evanđelju
tej Ewangelii według świętego Łukasza
znamo da ne odgovara baš onome kako mi inače molimo. To je Matejeva verzija, pa ima sedam zaziva.
widzimy, że nie jest tak, jak my modlimy się. Ta modlitwa nie jest taka, to jest
Ovdje Lukin donosi Luka molitvu Isusovu, odnosno Oče naš, Gospod molitvu ima pet zaziva.
jeszcze wersja Mateusza, a tu jest Łukaszowa. Łukasz przedstawia modlitwę Jezusa, modlitwę Ojcze Nasz, pięć wezwań.
Nisu je donijeli evanđelisti obojica u podjednakom obliku.
Ci apostołowie nie przedstawili w jednakowym kształcie w Ewangeliach.
I to nas već negdje upućuje na nešto što se krije iza,
To wskazuje nam na coś, co jest ukryte poza tym.
da molitva Gospodnja, da molitva nije izricanje pukih molitvenih obrazaca, da ona nije forma, da je se ne da gurnuti u određeni sustav, u određeni kalup.
Modlitwa Pańska nie wypowiadanie, to nie wypowiadanie jakichś wyrazów, to nie jest jakaś formułka. Nie da się wepchnąć w wyznaczony system, formę.
Ona je govor, ona je izlazi izvan toga.
To jest mowa. Wychodzi poza to.
Ono što Isusovi učenici Traže od Gospodina jeste da ih nauči moliti.
To, o co proszą uczniowie Jezusa, to jest to, aby nauczył ich modlić się.
Time priznaju da ne znaju moliti.
Przez to przyznają się do tego, że nie potrafią się modlić.
I svaki autentičan početak molitve počinje sa sviješću da sam tu pred tim potajstvom molitve nemoćan, nezatan, da ne znam.
I każdy prawdziwy początek modlitwy rozpoczyna się ze świadomością, że jestem tu przed tą tajemnicą modlitwy, jestem słaby, nie wiem, nie potrafię, a przede wszystkim uczeń patrzy na drugiego ucznia, jak się modli, uczy się od niego, widzi, jak inny się modli.
I prije toga da učenik promatra drugoga učenika kako moli, da uči od drugoga, da vidi kako to drugi moli. Iznad svega učenici ovdje u Evanđelju promatraju Gospodina Isusa.
I uczniowie tu w Ewangelii patrzą na Pana Jezusa, patrząc na Niego, patrząc na to, co następuje podczas modlitwy, jak On się zmienia.
Gledajući njega, gledajući što se događa tijekom molitve, kako se mijenja, kako je drugačiji, kako odjedanput dobiva jednu snagu, kako izlazi promijenjen, osvježen, ispunjen jednom životnom snagom Duha Svetoga.
Jest inny, w pewnym momencie otrzymuje jedną siłę. Wychodzi przemieniony, odświeżony, wypełniony jedną życiową siłą Ducha Świętego.
Oni sami to žele.
Oni również tego pragną.
Oni sami odjedanput hoće da i, da i sami tako uspiju moliti, da uspiju ući u takav odnos s nebeskim Ocem.
Oni tego chcą. Chcą, aby tak potrafili się modlić, aby byli w takiej relacji z Ojcem Niebieskim.
Gospodine, nauči nas moliti. I onda Gospodin kaže, kad molite, govorite Oče.
Panie, naucz nas modlić się. I Pan mówi, jak kiedy się modlicie, mówcie Ojcze.
Kad molite, govorite Oče.
Kiedy się modlicie, mówcie Ojcze.
I time nas direktno dovodi u kontakt, u vezu
I w ten sposób bezpośrednio doprowadza nas do kontaktu
s onim što je središte čitavog njegovog navještaja, Otac.
ze związkiem z Ojcem, z centrum modlitwy.
Središte molitve je Otac nebeski.
Centrum modlitwy to Ojciec Niebieski.
On je onaj koji i pokreće u nama želju da mu se obraćamo, da molimo.
On jest tym, który w nas porusza pragnienie, abyśmy się do Niego zwracali, abyśmy się modlili.
Otac je taj koji, kako to lijepo kaže katekizam, žeđa za nama i u toj žeđi za mnom, za svojim ljubljenim stvorenjem, probuđuje tu želju u meni da stupim u komunikaciju s njim,
Ojciec jest tym, tak jak mówi katechizm, Ojciec tym, jest tym, który nas pragnie, pragnąc nas, ulubione stworzenie, umiłowane stworzenie, chce, abyśmy zaczęli z Nim się komunikować, abyśmy Go spotkali, zapragnęli.
da bi ga upoznao, da bi ga susreo. Iznad svega za naš život, za našu egzistenciju, iznad svega i temeljno je odnos sa nebeskim Ocem, odnosno spoznaja ili upoznavanje Oca.
Przede wszystkim dla naszego życia, naszej egzystencji, ponad wszystko fundamentalną jest relacja z Ojcem Niebieskim, to znaczy wiedza, poznawanie Ojca.
Mi smo onda ukorijenjeni u svome istinskom identitetu i onome, u onome iz koga smo došli, ko nas je stvorio i u najdubljoj smo vezi sa samim sobom,
Wtedy jesteśmy zakorzenieni w swojej prawdziwej tożsamości, tym, od którego przyszliśmy, kto nas stworzył i jesteśmy w najgłębszym związku z sobą samym, ze światem.
sa svijetom, sa odnosima s ljudima. Kada sam
Możemy zobaczyć, że prorok Boży
Božji prorok srdi se.
gniewa się,
On se srdi na Boga,
złości się na Boga,
jer je dobio od Gospodina određenu misiju, određeni zadatak da ide Ninivljanima, da im naviješta obraćenje, i on je pobjegao od toga.
bo otrzymał od Pana wyznaczoną misję, wyznaczone zadanie, aby iść do Niniwitów, głosić im nawrócenie.
Nije se usuglasio s Božjom voljom.
On tu nie zgodził się z Bożą wolą, uciekł, cierpiał z tym.
Pretrpio je u tom svom bijegu unutarnju samoću, tjeskobu, muku i odlučuje se onda vratiti na put onoga što je Bog od njega tražio i navješta obraćenje Ninivi.
W tej swojej ucieczce decyduje się wrócić na drogę, wrócić do tej drogi, którą Bóg mu wyznaczył.
I Ninivljani se obraćaju od najvećega kralja do najmanjega, čak i životinje, kako to slikovito Biblija izražava.
Ni oni, ludzie z Niniwy nawrócili się, jak to Biblia obrazowo przedstawia, nawet zwierzęta się nawrócili.
I ona se sad srdi,
Następuje to, co on oczekiwał.
očekivao da se dogodi. On ima viziju, sliku Boga koji ga je pozvao, koji će se osvetiti, koji će satrati sve neprijatelje, koji će uništiti.
Myślał, że coś nastąpi. Miał wizję, obraz Boga, który go wezwał, który się zemści, zniszczy wszystkich nieprzyjaciół.
Jer Asirci su ljuti neprijatelji židovskog naroda.
To
To je najljuće iz
nieprzyjaciele narodu żydowskiego.
neba. Hoćeš li da se to, hoćeš da zamolimo, Gospodine, protiv ovih koji su te odbacili, koji te nisu prihvatili?
Stąpi z nieba. Panie, czy chcesz, abyśmy poprosili o to, aby ogień stąpił z nieba i zniszczył tych, którzy Cię nie przyjęli?
I onda prorok se srdi.
I prorok złości się.
I ovo je jako pitanje.
I tu jest pytanie, mocne
Pitanja su jaka jer nas otvaraju. Stavlja
pytanie.
s pravom.
Czy uważasz, że słusznie jesteś oburzony?
Srdiš li se s pravom? Ljutiš li se s pravom?
Czy, zło, czy złościsz się?
I Jona šuti.
Czy masz słuszność do złoszczenia się?
Ne odgovara. I drugi put ga pita Gospodin, se opet nakon ovoga što mu je bršljan usahnuo, opet ga pita Gospodin, srdiš li se, ljutiš li se s pravom, Jona?
I drugi raz Pan pyta go. I później, gdy ten krzew uschnął, Pan znów go pyta, czy słusznie się oburzasz z powodu tego krzewu?
I ona kaže da, izašao taj njegov gnjev na van, s pravom sam ljut na smrt.
On odpowiedział, dlaczego?
Zašto je umjesto Boga?
Dlatego, że ma swojego idola w miejscu Boga.
On, on nije spoznao i ne vidi oca.
On nie poznał, nie widzi Ojca.
On ne zna očevu dobrotu.
Kojega je postavio, koji treba biti prema njegovome mjeri, prema njegovim mjerilima.
Swojego idola Bóg, który ma być według jego miary.
I ne uklapa se Bog u tu Joninu priču.
I Bóg nie zgadza się,
Zato ovo pitanje mojega brata, sestru, dijete, to mi je, kako se meni to čini, što mi kažemo, dao neki križ, bolest, kažemo Bog je dao križ i bolest.
ja nie zmienia mojego brata, siostrę, dziecko. Gdy nie jest tak, jak mi się wydaje, że powinno być, tak, jakiś krzyż, choroba, tak Bóg dał krzyż i chorobę, czy mo-
S tim li sam ja s pravom? Kakva je to moja slika Boga? Zato će nas Katekizam Katoličke crkve baš u ovome dijelu Oče naš pozvati da preispitamo vlastitu sliku Boga.
oburzam się i mam rację. Kościół katolicki w modlitwie Ojcze Nasz wzywa nas, abyśmy sprawdzili własny obraz Boga.
Jer često ide tu na
Się, że nie odpowiada to naszej rzeczywistości. We mnie, właśnie w moim ego,
zarobljenost vlastitom sebičnošću, onim što ja hoću u redu.
moje patrzenie nie jest w porządku.
Moj pogled na tebe nije u redu. Moj pogled na ovog čovjeka nije u redu.
Moje patrzenie na człowieka nie jest w porządku.
Prosti mi, kajem se.
Przebacz mi, żałuję.
Ovo je moj grijeh. Ovo je moje zlo.
To jest mój grzech, to jest moje zło.
Izbavi me iz ovoga.
Wybaw mnie.
Raskini ove okove moje srdžbe i moje uskoće i proširi moje srce kao što je tvoje široko.
Zerwij kajdany mojego gniewu, otwórz moje serce, rozszerz je, aby było tak jak Twoje.
I što se onda događa?
I co następuje?
Događa se jedanput da kad se moje srce proširi, mogu vidjeti jasnije Božju dobrotu, Božje milosrđe.
Naraz, gdy moje serce się rozszerzy, mogę widzieć jaśniej tą Bożą dobroć, Boże miłosierdzie.
Ono o čemu Evanđelje stalno iznova govori.
To, o czym Ewangelia bez przerwy mówi.
U suprotnom sam u opasnosti da
W przeciwnym Wspomina Ojca Niebieskiego
I donosi nam za nas spasonosan lijek.
i przedstawia nam zbawcze lekarstwo.
Donosi nam za nas istinu
Przedstawia nam prawdę ponad i poza wszystkimi naszymi idolami.
izvan svih naših idola i predodžbi kojima možemo biti zarobljeni pod utjecajem naših,
Przy... Dla nas to jest zbawcza
jer tu su razbijeni svi naši idoli. Evo takav je on.
przedstawiona prawda o Ojcu.
A onda kada Gospodin govori o, recimo, prispodobi, o milosrdnom,
Bóg jest objawiony, On jest taki. I gdy ozdrawia, nie osądza, wybawia ze zła tą nierządnicę, zbawia.
izbavlja iz zla onu bludnicu, iskazuje joj ljubav do krajnjih granica i to ju spašava. U tom njegovom činu ja spoznajem Oca, kakav je on.
W tym Jego czynie widzę Ojca.
Njegov...
Ojciec się o nich troszczy.
Koliko li će više za vas, za mene, malovjernoga?
O ile bardziej będzie się o was troszczył, o mnie, małowierzącego.
Otac se brine za moj život.
Ojciec troszczy się o moje życie.
Ova riječ oče,
To słowo Ojcze
u njoj je skrivena sva naša potreba za sigurnost.
zawiera w sobie to, które przynosi modlitwa, rozważanie Słowa Bożego.
Razmatranje Božje riječi, trud se da se u njemu zaštiti. Kada Gospodin kaže u Evanđelju, iznosi nauk crkveni lijepo, ne želi reći da mi trebamo posvetiti Boga, da ga mi možemo posvetiti, učiniti svetim.
Uświęci Twoje imię, jak nauka Kościoła przedstawia. Nie chcę powiedzieć, że mamy święcić życia i nas uświęcił, to znaczy wybawił.
Osvijeti, odnosno izbavi, recimo, od strahova, od zarobljenosti brigama, teskoba
Powiedzmy na przykład od lęków, od zniewolenia przez troski, zmartwienia i tak dalej.
i tako dalje. Da se prosi
Twojego życia.
Isus navješta kraljevstvo nebesko.
Jezus głosi Królestwo Niebieskie.
Navještajući kraljevstvo nebesko, donosi
Głosząc Królestwo Niebieskie,
objavu, otkrivenje
przynosi objawienie, odkrycie Ojca, Jego miłości, tego, że On jest miłością.
njegove ljubavi, njega da je on ljubav. Kakav to učinak ima u ljudima?
Jaki to ma skutek w ludziach?
Što se događa kao posljedica toga otkrivenja ili dolaska kraljevstva Božjega u susretu sa Gospodinom Isusom?
Co następuje? Jaki jest skutek tego odkrycia, przyjścia Królestwa Bożego, spotkaniu z Panem Jezusem?
Tamo gdje je vjera, tamo gdje je otvorenost,
Tam, gdzie jest wiara, tam ziarno
događa se izlijevanje Božje ljubavi.
gorczycy następuje
Ako su bili gluhi, ozdravljuju.
Słowo Boże.
Onaj hromi koji nije mogao hodati i onaj hromi koji nije mogao hodati na Božjem putu, duhovno, u odnosu prema Božjem, prema Bogu, prema kraljevstvu, prema raju, raju, ustaje, vraća se u život.
Nie słyszeli? Zostali uzdrowieni. Ten chromy, który nie mógł chodzić na Bożej drodze duchowej, to znaczy chodzi tu o duchowość, w stronę raju. On żony troskami, tak jak Marta, nagle zostaje wyzdrowiony, wychodzi z tego
Marte odjedanput ozdravlja, izlazi iz toga, dolazi kraljevstvo, zajedništvu, ljubavi.
osobami w pełni, abyśmy trwali
To odgovara ovom zazivu
Twoje królestwo, to znaczy, Panie, Ty przyjdź.
Što se dogodilo i što se događa
Następuje przyjście Królestwa Bożego.
Kako to? Jer Krist jeste to kraljevstvo.
W jaki sposób? Dlatego, że Chrystus jest tym Królestwem.
On je u Ocu, on mi donosi Oca.
On jest w Ojcu, On przynosi mi Ojca.
Kada Kristu širom otvorim vrata da uđe u moj život, koja polako u meni raste, mijenja me, širi moju uskogrudnost.
Gdy dla Chrystusa szeroko wchodzi właśnie tak samo ta Boża miłość. We mnie ona wzrasta, zmienia mnie. Powoli traci swoją siłę.
Onda se događa ono što kaže Gospodin, kraljevstvo je Božje ovdje ako ja prstom izgonim đavle, demone,
I następuje to, co mówi właśnie Pan. Królestwo Boże jest tu, gdy palcem odganiam złe siły diabłów.
zlu silu. Onda odjedanput u mom životu one zle demonske sile, ovisnost, moje zaroblje,
I w moim życiu te złe ja oddycham i wszyscy wokół mnie.
dolazi kraljevstvo Božje.
I przychodzi Królestwo Boże.
Dođi kraljevstvo tvoje je zapravo vapaj čitavoga svijeta, svakog srca ljudskoga.
Przyjdź, Królestwo Twoje, wołanie każdego
I mi to
serca ludzkiego.
intuitivno tražimo.
My intuicyjnie tego pragniemy.
Ono što je stanje našeg modernog
To, co jest stanem naszego nowoczesnego świata, to załamanie, brak definicji, zagubienie, jedno wykorzenienie nas samych z naszych źródeł.
doba, svijeta, je jedna razlomljenost, nedefiniranost, izgubljenost, jedna iskorijenjenost nas samih iz naših, iz naših izvora. Pokušaj da obnovimo svijet ekonomski, na ovaj način, politički, su dobri.
Próba odnowienia świata ekonomicznego właśnie w ten sposób, politycznego, wnętrze człowieka.
Tu nas opet crkva vraća nauk crkveni istini, da svi naše nemiri, sve ove naše podijeljenosti,
I tu Kościół znów wraca nas do prawdy, iż wszystkie nasze niepokoje, wszelkie nasze podziały, ból i tak dalej mają swoje źródło głęboko, głęboko w, roz, w
boli i tako dalje, imaju svoj izvor duboko podijeljenosti, razlomljenosti, ranjenosti našega srca
Tu chce przyjść Boża siła, Boża moc chce zamieszkać.
Božja sila, Božja ljubav nastaniti se. Pavao kaže i jeste već nastanjena u kršćanima po Duhu Svetom koji nam je dan na krštenju.
I Paweł mówi, już zamieszkała w chrześcijanach przez Ducha Świętego, który został nam dany podczas Chrztu Świętego.
Zato ovo evanđelje nas
Tego
rođajnim bolima u Ocu, u njegovom kraljevstvu, odnosno u Isusu Hristu.
świata, który męczy się w bólach rodzenia, jest w Ojcu, w Jego Królestwie, dokładnie w Jezusie Chrystusie.
Isus Hrist je središte ljudske povijesti.
Jezus Chrystus jest centrum ludzkiej historii.
Isus Hrist je ključ ljudske povijesti.
Jezus Chrystus jest kluczem historii ludzkiej.
On je ključ koji otključava za puninom ljubavlju, srećom, apsolutno.
Zła, poszukiwania pełni miłości, szczęścia.
Jedino On.
Tylko On.
I nema drugoga po kojem se možemo spasiti, kako to lijepo kaže
Nie ma innego, przez którego możemy być zbawieni, jak pięknie mówi Paweł.
Pavao. Gospodine, nauči nas moliti.
Panie, naucz nas modlić się
Da dođeš tvoje kraljevstvo kao osloboditelj, kao onaj koji nas vraća nama samima, jer nas vraćaš i pri, pri, priklanjaš, priljubljuješ u svoje božansko srce.
jako Zbawca, jako ten, który uwalnia nas i wraca nas do nas samych i przytulasz do swojego boskiego serca.
Ovdje u Euharistiji na najizravniji način nam se otkriva Bog, Očeva ljubav.
Tu w Eucharystii w bezpośredni sposób odkrywa nam się Bóg, miłość Boża uwalnia nas od niewoli.
Dolazi kraljevstvo, da me izbavi i oslobodi. Molimo ga iskrenom srcem, dušom, s povjerenjem.
Z zaufaniem módlmy się.
Gospodine, nauči nas moliti i dođi iznova u svojoj sili i snazi u naše živote, jer mi te trebamo i bez tebe ne možemo, bez tebe smo izgubljeni, bez tebe lutamo.
Panie, naucz nas modlić się, przyjdź w swojej mocy i sile do naszego życia. Ciebie potrzebujemy, nie damy rady bez Ciebie, bez Ciebie jesteśmy zagubieni i bez Ciebie błądzimy.
Dođi, Gospodine Isuse.
Przyjdź, Panie Jezu.
Braćo i sestre, ustanimo se sada.
Bracia i siostry, wstańmy.